Rozdział osiemnasty. Modlitwa i wiara. Musisz się modlić w wierze. Musisz oczekiwać, że otrzymasz te rzeczy, o które prosisz. Nie spodziewaj się odpowiedzi na modlitwę, jeżeli modlisz się nie oczekując, że ją otrzymasz. Nie powinieneś układać sobie takich oczekiwań bez żadnego powodu, oprócz przypadków, że jest powód, aby ją otrzymać. Powiem kilka słów o rodzaju modlitwy, która zwyciężyła w Rzymie w tym czasie. Wydarzyło się to w sobotę, kiedy wróciłem z zachodu, aby zmienić się z panem Gillett. Po południu spotkałem na zebraniu modlitewnym w ich domu modlitwy pewnych ludzi, których starałem się przekonać, że Bóg może natychmiast dać odpowiedź na ich modlitwy pod warunkiem, że spełnią warunki, na podstawie których On obiecał odpowiedzieć na modlitwę. Spostrzegłem, że byli wielce zainteresowani moimi uwagami i na ich obliczach manifestowało się silne pragnienie doświadczenia Bożej odpowiedzi na ich modlitwy. Kiedy zebranie zbliżało się do końca, przypomniałem im moje uwagi. Naprawdę wierzę, że jeżeli tego popołudnia zjednoczycie się w modlitwie wiary do Boga o natychmiastowe wylanie Jego Ducha, otrzymacie z nieba odpowiedź szybciej, niż moglibyście otrzymać wiadomość z Alabamy najszybszą pocztą, jaką mogłaby być przesłana. Powiedziałem to z wielkim naciskiem i zaobserwowałem, jak ludzie byli wstrząśnięci moim wyrażeniem gorliwości w wierze odnośnie natychmiastowej odpowiedzi na modlitwę. Faktem jest, że tak często widziałem taki rezultat w odpowiedzi na modlitwę, że uczyniłem tę uwagę bez żadnego uchybienia. Nic nie zostało powiedziane wtedy przez kogokolwiek z czołówki Kościoła. Potem, gdy zaczęła się modlitwa, zaobserwowałem, że trzech lub czterech członków Kościoła zwanych studentami pana Gillett, którzy byli pod dużym wrażeniem tego, co powiedziałem o szybkiej odpowiedzi na modlitwę, że zdecydowali się wziąć Boga za Jego słowo i zobaczyć, czy On odpowie, kiedy oni będą się modlić. Jeden z nich opowiedział mi potem, że mieli wspaniałą wiarę daną im przez Ducha Bożego, aby modlić się o natychmiastową odpowiedź i dodał, odpowiedź przyszła szybciej, niż moglibyśmy otrzymać jakąkolwiek odpowiedź z Alabamy przez jakąkolwiek pocztę. Naprawdę, miasto było pełne modlitwy. Gdziekolwiek byś nie poszedł, usłyszałbyś głos modlitwy. Gdziekolwiek byś spotkał nienawróconego grzesznika, który manifestuje swój upór, to znajdziesz też braci lub siostry uzgadniających, że uczynią go szczególnym obiektem modlitwy. Było bardzo interesującą rzeczą zobaczyć, w jakim stopniu Bóg dawał natychmiast odpowiedź na ich modlitwy. Pytanie do przemyślenia i modlitwy. Czy twoja społeczność z Bogiem na tyle się rozwinęła, że wiesz, o jakie rzeczy możesz modlić się z wiarą, wiedząc to, że zachęcając innych w szczególnych modlitwach sprawisz, że ich wiara wzrośnie?